Daj suba i kliknij dzwonek.
Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie omawiać ruch obiegowy Ziemi wokół Słońca. Ruch obrotowy to ruch wokół własnej osi. Jest to ruch, który powinien został być omówiony na ostatniej lekcji. Dzisiaj zajmiemy się konkretnie, właśnie tak jak powiedziałem, ruchem obiegowym. Ruchem obiegowym, czyli ruchem Ziemi wokół Słońca.
Ruch obiegowy Ziemi. Ziemia, podobnie jak pozostałe planety Układu Słonecznego, krąży wokół Słońca po drodze, która jest nazywana orbitą. Orbita Ziemi ma owalny kształt. Pełny obrót Ziemi wokół Słońca trwa około trzysta sześćdziesiąt pięć i jedną czwartą dnia. Przyjęto, że rok kalendarzowy trwa równo trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Ponieważ jest on krótszy niż pełen obrót Ziemi wokół Słońca w ciągu roku o około sześć godzin, dlatego co cztery lata do roku kalendarzowego dodaje się jeden dzień, jako ostatni dzień lutego, aby tę różnicę wyrównać. Rok z dodanym dniem nazwano rokiem przestępnym. Oś Ziemi jest nachylona względem płaszczyzny orbity pod kątem sześćdziesięciu sześciu i pół stopnia. Kąt ten się nie zmienia, co oznacza, że nachylenie jest stałe. Gdyby oś ziemska była ustawiona prostopadle względem płaszczyzny orbity, obie półkule byłyby porówno oświetlone w ciągu roku. W każdym miejscu na Ziemi dzień trwałby zawsze tyle samo czasu, a Słońce zawsze górowałoby na tej samej wysokości. Ilość ciepła docierającego do powierzchni Ziemi byłaby zróżnicowana tylko ze względu na kulisty kształt Ziemi, ale w poszczególnych miejscach planety byłaby stała przez cały rok. Stałe nachylenie osi ziemskiej względem płaszczyzny orbity pod kątem sześćdziesięciu sześciu i pół stopnia oraz obrót Ziemi wokół Słońca powodują, że na Ziemi w ciągu roku zmieniają się warunki oświetlenia, długość trwania dnia i nocy oraz pory roku. Około dwudziestego
Ziemia wykonuje obrót wokół Słońca w czasie trzystu sześćdziesięciu pięciu dni, pięciu godzin i czterdziestu dziewięciu minut. Nazywamy to rokiem zenitowym.
I teraz tak. Wyobraźmy sobie, że jest to nasze Słońce, które wysyła promienie słoneczne. Oczywiście są one wysyłane we wszystkich kierunkach jednocześnie, natomiast część z tych promieni słonecznych dociera również do Ziemi. Pokażę to w jeden sposób, najpierw na takim paramodelu, a potem postaram się to wytłumaczyć jeszcze raz w podobny sposób, ale mam nadzieję, że wtedy zostanie to jeszcze lepiej zrozumiane. Natomiast jeśli za pierwszym razem to zrozumiecie, to też zachęcam do oglądnięcia również drugiej części, ponieważ być może coś jeszcze dodatkowego się dowiecie. Więc tak. Promienie słoneczne, które są wysyłane ze Słońca w kierunku Ziemi, padają na różne jego części. Na przykład w trakcie przesilenia zimowego Słońce pada pod kątem dziewięćdziesięciu stopni na zwrotnik Koziorożca, który znajduje się na południe od linii równika. W tym czasie oświetlana jest bardziej południowa strona Ziemi. Północna strona znajduje się niejakoby w cieniu, we własnym cieniu, czyli po prostu mniej jest oświetlana ta część północna. Zobaczmy, jeśli przyłożę promienie słoneczne pod kątem dziewięćdziesięciu stopni do zwrotnika Koziorożca, to oświetlona jest cała południowa półkula łącznie z kołem podbiegunowym południowym. Natomiast w północnej części znajduje się coś, co nie jest oświetlone. I w tym momencie, tutaj na północnej półkuli, będzie występowało zjawisko nocy polarnej, czyli noc, która trwa nieprzerwanie co najmniej dwadzieścia cztery godziny. Z kolei na południowej półkuli w czasie przesilenia zimowego będzie występował dzień polarny, czyli dzień, który trwa co najmniej dwadzieścia cztery godziny. W miarę jak Ziemia oblatuje Słońce, czyli naszą gwiazdę, to znajduje się w różnym położeniu względem Słońca. I tak w czasie przesilenia wiosennego Słońce świeci dokładnie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni na równik. Tego dnia promienie słoneczne docierają do wszystkich części kuli ziemskiej jednakowo. Tego dnia również dzień i noc trwają niemal dokładnie po dwanaście godzin we wszystkich miejscach na kuli ziemskiej.
Jeżeli będziemy się przemieszczać w dalszym ciągu, okaże się, że w pewnym momencie kula ziemska zostanie w ten sposób ułożona, że bardziej będzie oświetlana północna półkula. I w tym momencie widzimy, że cała północna półkula, łącznie z kołem podbiegunowym północnym, jest objęta promieniami słonecznymi. Natomiast na południowej półkuli, południowe skrawki południowej półkuli nie są w ogóle dotykane przez słońce i w tym momencie panuje tam noc polarna. Natomiast na północnej półkuli, poza kołem podbiegunowym północnym, panuje dzień polarny. Jeżeli będziemy w dalszym ciągu kontynuowali naszą podróż, to w pewnym momencie Słońce zacznie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni oświetlać równik. Czyli identyczna sytuacja jak w trakcie wiosny będzie miała miejsce w czasie jesieni, w czasie równonocy jesiennej. W tym momencie promienie słoneczne padają pod kątem dziewięćdziesięciu stopni na równik i zarówno północna półkula, jak i południowa półkula są oświetlone równomiernie. I teraz pytanie, dlaczego tak się właściwie dzieje? Otóż nasza planeta, Ziemia, jest pochylona względem orbity, czyli trasy, trasy dookoła Słońca, pod kątem sześćdziesięciu sześciu stopni i trzydziestu czterech minut. I w miarę jak nasza planeta obiega Słońce, to różne części naszej planety są oświetlone. A teraz obiecana druga część. Przed nami znane, myślę, z mojego kanału tellurium i na podstawie tego tellurium myślę, że będzie można przedstawić to samo, co przed chwileczką, tylko w sposób taki może bardziej graficzny, bardziej przystępny. Otóż nasze Słońce świeci. Myślę, że to nie jest tajemnicą, że gwiazda, jaka jest w centrum naszego Układu Słonecznego, emituje promienie słoneczne, energię pod postacią promieni słonecznych. I w tym momencie, myślę, że dosyć dobrze to widać, Słońce świeci pod kątem prostym, o, mam tu jakąś płytę, pod kątem prostym, na równik. I jest to dzień równonocy wiosennej.
Jeżeli będziemy przesuwać się w czasie w kierunku lata, to w trakcie przesilenia letniego, które będzie miało miejsce dwudziestego drugiego czerwca, widać, że Słońce świeci pod kątem prostym, czyli pod kątem dziewięćdziesięciu stopni na zwrotnik raka, czyli na ten zwrotnik na północnej półkuli. Sprawdźmy. No, wydaje mi się, że się zgadza. I tego dnia widać, że cała północna półkula, łącznie z kołem podbiegunowym północnym, jest w promieniach słonecznych. Natomiast południowa półkula jest w swoim cieniu. Czyli nie, nie dociera tam, nie docierają tam promienie słoneczne, więc jest tam noc polarna. W miarę upływu czasu, w miarę jak będziemy przesuwać się w kierunku jesieni, nasza planeta będzie układała się w taki sposób, że coraz mniej oświetlona będzie północna półkula, a coraz bardziej półkula południowa. I dnia dwudziestego trzeciego września w trakcie równonocy jesiennej Słońce po raz kolejny będzie świeciło pod kątem dziewięćdziesięciu stopni na równik. Czyli sytuacja analogiczna jak w przypadku równonocy wiosennej. Czyli Słońce oświetla całą półkulę północną oraz całą półkulę południową w równym stopniu. Dzień i noc tego dnia, podobnie jak w czasie równonocy wiosennej, trwają po niemal dwanaście godzin. Niemal dokładnie po dwanaście godzin. W miarę jak będziemy przesuwać się w czasie w kierunku zimy, północna półkula będzie odchylała się, natomiast południowa półkula będzie coraz bardziej wyeksponowana w kierunku Słońca.
I będzie to miało miejsce aż do dwudziestego drugiego grudnia, kiedy będzie przesilenie zimowe. Tego dnia Słońce świeci pod kątem dziewięćdziesięciu stopni na zwrotnik Koziorożca i cała południowa półkula jest wyeksponowana w kierunku Słońca, natomiast północna półkula zostaje w cieniu. Czyli na północnej półkuli, poza kołem podbiegunowym północnym, panuje noc polarna. Natomiast na południowej półkuli, poza kołem podbiegunowym południowym, panuje dzień polarny. I teraz tak, ktoś mógłby zapytać, no dobrze, to w takim razie dlaczego, skoro panuje tam dzień polarny, to mimo to jest tam tak chłodno? Postaram się to wytłumaczyć jeszcze innym eksponatem. Odpowiadając na to pytanie, posłużę się deską oraz latarką. Otóż, jeżeli nasze Słońce świeciłoby w jedno miejsce, to widać, że skupienie promieni jest dosyć silne. Natomiast w miarę jak będziemy odchylać się od tego miejsca, to myślę, że to dosyć dobrze widać. Te promienie słoneczne będą skupione w miejscu, w którym kąt padania promieni słonecznych jest bliższy dziewięćdziesięciu stopniom, czyli pełniejszy. Natomiast im ostrzejszy kąt padania promieni słonecznych, tak jak tutaj na górze tej deski, tym tych promieni słonecznych dociera mniej. No i to jest właśnie konsekwencja tego, to jest, i to jest właśnie przyczyna tego, że na biegunie północnym czy południowym, pomimo tego, że jest przez całą dobę wyeksponowany w kierunku Słońca, jest chłodniej niż w strefie zwrotnikowej, czy też międzyzwrotnikowej. Czyli powtórzmy jeszcze raz. W miarę upływu roku kula ziemska przechyla się w stosunku do Słońca i na przykład w trakcie równonocy wiosennej Słońce świeci pod kątem dziewięćdziesięciu stopni na równik i cała półkula północna i południowa jest w podobnym stopniu wyeksponowana w kierunku Słońca.
I od tego dnia dzień na północnej półkuli się wydłuża, a na południowej półkuli się skraca. I ta sytuacja ma miejsce aż do przesilenia letniego, ponieważ w dniu przesilenia letniego panuje najdłuższy dzień na północnej półkuli, która jest wyeksponowana w kierunku Słońca, a na południowej półkuli trwa w tym momencie najkrótszy dzień. W miarę upływu roku, kiedy będziemy przesuwać się w kierunku jesieni, widać, że coraz mniej słońca dociera do północnej półkuli, a coraz więcej do południowej. I w dniu równonocy jesiennej taka sama ilość promieni słonecznych dociera do północnej półkuli i do południowej. Słońce świeci pod kątem dziewięćdziesięciu stopni na równik i dzień i noc trwają niemal dokładnie po dwanaście godzin. W miarę jak przesuwamy się w kierunku zimy, dzień na północnej półkuli skraca się, a na południowej wydłuża. Aż do dnia przesilenia zimowego, kiedy słońce świeci pod kątem dziewięćdziesięciu stopni na zwrotnik Koziorożca. Dzień na południowej półkuli jest najdłuższy, a na północnej jest najkrótszy. Szczegółowo i jeszcze dokładniej to zjawisko zostało przedstawione na filmie grupy Studio Storytellers, do której link zamieszczam w opisie. I zapraszam Was do obejrzenia również tego materiału, który uważam, że w sposób bardzo przystępny i precyzyjny tłumaczy zjawisko ruchu obiegowego Ziemi wokół Słońca. Za dzisiaj dziękuję bardzo i do usłyszenia w kolejnym materiale.